Cześć, z tej strony Valorn, to jest GTA 5, kolejny odcinek. Jak widzicie, gram drugim moim bohaterem, panem Michaelem, Michelem, Michałem, jak zwał, tak zwał. Jakie piękne niebo mamy. Zobaczcie, jakie błękitne i nad chmury są. Chyba jakiś samolocik gdzieś tam leci. Gdzieś leciał, no ale przeoczyłem go. No nieważne. Jesteśmy przed domem pana Lestera. Pan Lester jest no-liferem, który daje nam misję. No i właśnie idziemy po pierwsze swoją misję. Zobaczmy, jak to będzie spotkanie wyglądać. O, proszę.
You gonna let me in or what?
Give me a minute.
<laughs> Boże, co on tam ma? Psy jakieś, kurno. Automatyczne drzwi tutaj. Jezu, kochany. No ale jak no lifer, to
I was wondering when you'd show up.
I was dead.
no lifer.
Praise be. Guess you weren't very dead. You need my help.
How do you know?
No, potrzebujemy kasy, na pewno.
Because you came here. Why else would you?
I haven't been a good friend for you, Lester. I know that.
And you're going to make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other?
I gotta make some dough.
So you're back in the game?
I guess. Look, Lester, about what happened before.
I know you never mentioned my name. I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you got to figure that I never told anyone. That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more.
Yeah, well, <laughs> since you put it like that.
Hey, shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck.
Who? Jay Norris?
Yes, that fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat.
I heard him say that he saved America.
What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd.
The hell are you talking about?
You are about to get that white-collar gig that you always dreamed of, Mikey. Here, take this fashionably retro weird for a 45-year-old man, but I cannot let go of the 1980s bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's.
O co chodzi?
You better be ready for the minor glitch in your impulsive pseudo-messianic life.
O co chodzi? Ja myślałem, że jakiś bank będziemy rabować.
Okay, Lester.
Get out of here! Call me when you're ready. We are about to put the Darwinism back in social Darwinism, and brother, it is going to be fun.
You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer.
So we'll go robbing soon.
Co, mamy się bawić w informatyka?
I'll find something. Just like the old days.
Oho.
Boże, myślałem, że się będzie masturbować. Jezu, jak ja mam dziwne myśli. <laughs> What the fuck? Dobra, dobra, to jest bardzo dziwne. O, jakaś figurka tu stoi. Jaka to jest figurka?
I'd offer you something, but you were just leaving.
O, jakaś... No powiem wam szczerze, że nie kumam. Dobra, wyjdźmy stąd, niech...
Please excuse me. I've got something shameful to do.
Okej, dobra, nie mam pytań. Dobra, no dobra. Dobra, jedziemy do sklepu z ciuchami, jak się nie mylę, to jakaś budowa trwa, widzę. To jest nasze prywatne auto. Tak już zdążyłem je zarysować lekko, ale spokojnie, obiecałem w tym odcinku. Mam nadzieję, że nie wybuchniemy. Ale nie powiedziałem, że nie zrobimy wypadku. Nie no, spokojnie, spokojnie, coś tam dojedziemy do tego całego sklepu ciuchlowego. Co to za nutka gra w ogóle? Zmieńmy sobie może na to. Britney? Nie, to nie jest Britney. To nieważne. A, wszyscy fuck you. Ja też mogę fuck you pokazywać. Fuck you wszystkim. Tak, po co patrzeć, gdzie mam jechać? Można fuck you pokazywać. Dobra. Dojedziemy tam do tego sklepu. Mamy się bawić w informatyka, rozumiem. Tylko co? Co mamy stronę zaprojektować internetową? Troszeczkę nie rozumiem tej misji, ale stwierdziłem, że nagram to pierwsze spotkanie. Nie wiem, co nas czeka. I mam nadzieję, że to będzie ciekawy materiał. A jak nie będzie ciekawy, to po prostu go wykasuję. Boże, co tu się dzieje? Dobra, nie było zarysowania. Lekko coś tam. Może stuknąłem, ale jadę dalej. Kurde, mówię szczerze, ciężko jest nagrywać i prowadzić auto. Naprawdę. Patrzcie, już myśleliście, że rozbije się, a nie. No i po trawniku już tam pierdzielić takie szczegóły. Dobra, to jest chyba ten sklepik, który mamy. Co tam po samochodzie możemy sobie przejść? Mam się chyba ubrać jako no-lifer albo jakiś taki informatyk, tak?
Ah, excuse me.
Rozumiem.
I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky.
Aha. I ta pani może nam coś pomoże.
Youth.
Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad.
I didn't lose my job.
Of course. Got too old, got outsourced. Same thing happened to my dad. Now you gotta fit in with a different generation. Hmm? What about a vest and some cargo shorts?
Okej. Bardzo miła jest ta pani. Dobra, tu są kurtki. No dobra, zacznijmy od kurtek.
Ta nie jest chyba zła. Chociaż
Yup, that's as youthful as you're gonna get.
i spodnie mamy wybrać. Może tam. Czemu nie?
Dignity aside, I think that might just work. Good luck at the interview.
Bye now.
Okej. No, dziękujemy za doradzenie, za powodzenie i tak dalej, i tak dalej. No dobra, jedziemy tam do tej całej firmy, czy tam gdzie to jest, do tego kolesia. O, zamknęliśmy drzwi. Dzwonimy do Lestera, a ja prowadzę.
Michael?
I'm all dressed up.
Wy nie patrzycie.
Now, you want to run me through this thing?
The prototype is somewhere in the Life Invader office. Find it and fit it with the device in your bag.
They just gonna let me in?
Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled.
Fine.
No to jedziemy. Jesteśmy już niedaleko. Co panie na mnie trąbisz? O, fajny taki czarny samochód był. Taki wyścigowy. A, no i co? Co? Jedziemy tutaj. Tutaj mamy być. No dobra. Idź do wyjścia tylnego. Okej, no dobra. Wychodzimy, idziemy, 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 idziemy. Po co wchodzić po schodach, jak można po murkiem? No i zobaczmy, co będziemy mieli. Ciekawe, jak się tam dostaniemy. Zapewne... A może nie będę mówić, bo może myślałem, że
Hey.
włamiemy się.
PM's pushing for more functionality. <laughs> But we are maxed. I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later.
Yeah.
Oh my, you know, it's...
Yeah, well, you know, you gotta do what you gotta do, you know?
<laughs> I mean, we're talking beta in Q4, maybe Q3. Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly <laughs> overnight, there's not much you can do about it.
Yeah.
You know what I'm saying?
Look, my union allocated smoke break's about up, so.
Wait a minute. Do I know you?
Yeah, I think so.
IT temp, right?
Yeah.
You know, you gotta do something for me.
Ah, you gotta put it in a ticket.
No. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
Idź za programistą. No dobra, idę za programistą. Okej, bardzo łatwo weszliśmy. Widzę, że stanąć sobie przy firmie jakoś i czekać na kolesia, który wyjdzie na papieroska.
I'm Journey Consultant when we release. Consulting consulters.
No okej, no idziemy za nim.
Hi.
No, jak zgrabnie chodzimy po schodach.
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
O, Se gra.
I have a terrible back.
Really? Freak was for a relaxed, creative individual, the kind that
Fajna ta firma. Co, może jeszcze oglądają pornole i grają w Simsy, co?
Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem.
Ah, you've been at it on this PC.
What the fuck?
Got any antivirus software?
Za pomocą myszki przy...
I think so. Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro. Bit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do.
Serio? Serio?
Your son codes? Start 'em early, bro.
Nie no, serio, ja mam zamykać mu linki, które wyskakują.
You write your best stuff in your tweens. After that, it's just...
Ja pierdzielę, nie wierzę, nie wierzę w to, co robię, naprawdę. Jestem prawdziwym informatykiem, ludzie.
Might be why I get all these migraines. Seriously, it might be why.
Gdzie jest antywirus?
And now we scan. Scanning.
Może wiemy, na jakie strony koleś wchodził.
Might I tempt you with some organic chai or a fair trade Java?
Chyba dobrze czułem z tym filmikiem.
See, I don't have the manual on me.
Dobra, możemy kasować.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Świetna tapeta. What the fuck.
Hey, have you seen the prototype in the demo room? <laughs> When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow.
Yes, they are.
Ok.
Mean, dude.
This is the future of American economy?
Jay thinks being a quirky douche boosts creativity. <laughs> He's this close to installing a ball pit. He's become such a cock. <laughs> If we don't keep smiling, the cameras will pick it up and we'll be outsourced to Molly.
O, to tutaj. No dobra, bardzo dziwna jest ta firma, sorry, że nic nie gadałem, ale no po prostu sami widzieliście, no co tu można było komentować. To jest telefon komórkowy, rozumiem, i mamy go zapewne uszkodzić albo zrobić jakiś kawał, jeżeli Lester nie lubi tego typa. No ciekawe, co on wymyśli. Coś mu włożyliśmy, nie wiem, baterię mu wymieniliśmy, ale obstawiam, że to było zbyt proste. Żeby baterię, tutaj jakieś zebranie jest ciekawe, czy można wejść. Wiochę zrobić, nie, nie można wejść. No dobra, idziemy z tej firmy, mam się...
Making history, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guys.
Goodbye.
Pomagierów, okej. Okej, nie mam pytań, dobra, zwijamy się stąd jak najszybciej.
Foot bag, dig fast. Ow!
Okej.
Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay? Follow me.
Okej, widzę, że tutaj...
Some a-hole drank my effing hemp milk! There was a totally non-passive-aggressive note on it!
Fajna to pani. Lubię takie zdenerwowane.
If I drown in mucus, it's your fault, you illiterate effing C's!
No dobra. No dobra. Wychodzimy sobie stąd, oburzeni.
W domu Michela. No wy sami widzicie, Michaela. Michela, Michaela. Dobra, wracamy do chałupy swojej. To jedzie, może z pierwszej osoby.
Hey, Michael, hold on, hold on. Domed! I doomed ya!
Lester, the thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear me? Are you playing that game?
Yeah, sorry, the phone is rigged. Now, what's your problem? You don't like shooters?
They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood.
Classic Vinewood ended 30 years ago. Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me.
Hey, I believe this country can still make interesting movies. There's no better way to define American life than a 2-hour plot in which the hero looks good and defeats evil.
Ah, whatever you say, enjoy yesterday. Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk.
<laughs> Oh my god, you guys are so lame!
Out.
No, I'm watching Fame or Shame!
Tough fucking tits. Give it up.
Dawaj pilota, dawaj! Bierz ją! Dobra, mamy pilota. Walczyliśmy, Boże. Mamy oglądać przemowę tego kolesia.
America loves you. You are in the final.
What the fuck. Okej, dobra, zmienić widok, zmienić kanał. Dobra, to jest chyba 100. V, żeby zmienić widok. Może ten widok. Wyciągnie prototypa telefonu, a potem do niego zadzwonić. Okej.
This company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway.
No. Ciekawe, odbierze i tam powie cześć.
Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination. We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process. And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only 14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary!
Super, cieszę się też. Naprawdę. Ale już dawaj ten telefon.
Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness the future.
What the fuck? Okej, widzę, że fajne logo mają. Takie cieszynkę, the future.
The Life Invader mobile device. Yes, we have invented something no one else has ever thought of.
Że tak powiem. Telewizja ryje banie, do tego nie oglądam telewizji.
A small, personal, computerized device.
Ale wiadomo, to dla beki zrobili tutaj w tym GTA.
And now you're going to be able to stay docked 24/7.
Wychodzi im to, naprawdę im wychodzi.
On the bus, you can dock.
Jestem ciekawy, co się stanie.
On the subway, stay docked. You could be docked in at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public Pool!
A, już mogę dzwonić. Treasley. Franklin? Gdzie to było?
We went to the guys at Fruit Computers and we told them we wanted to make our hardware as compatible as possible. But you know what? They're not interested in sharing their technology.
Amanda do nas napisała.
So we went and made it compatible anyway.
Czy...
Now you can dock your Life Invader to its iPhone phone or any other device.
O, to jest nasz ten... Franklin...
And it'll take all the data off it and reformat it into Life Invader friendly information.
J. Norris, to jest chyba ten. Dobra, dzwonimy, co? Jak myślicie? Już wystarczy tego głupiej gadki. Dobra, dzwonimy.
Huh. Hold on a second. I think someone's trying to dock with me.
No i co?
Hello?
Ło, kurde!
Oh, Jesus! Whoa! Whoa!
Dobre, to było dobre, to było naprawdę dobre. No to wiec się skończył, że tak powiem, PO. Jak polityką zawiało, nie no, oczywiście się śmieję, ale... Piękna misja, mi się podobała, bawiłem się informatykiem w kasowaniu linków, bardziej okienek, które wyskoczyły, no po prostu coś wspaniałego. Mam nadzieję, że wam się też ten odcinek spodobał. Dajcie łapkę w górę albo w dół. Dajcie komentarze, bardzo, bardzo się cieszę, jak komentujecie moje filmiki, że coś tam mogę poczytać sobie. Suby też mile widziane.
Les, that was heavy. Are you watching the news?
I don't have to. I'm watching the markets. I'll be trading pure alpha till close.
All right. Hey, about that other thing. You know, the score.
A w kolejnym odcinku będzie zapewne skok.
Oh, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the LS Freeway. Oh, and I'm about to email you a link for the exchange.
No.
You can put in some trades of your own.
I'm trying to stay off the day trading. But maybe I'll take a look.
No okej. No to trzymajcie się. Kolejny odcinek na pewno będzie GTA. Widzicie sami, co bohater to inna historia i inne misje i w ogóle jeden zakręcony jest od drugiego. I co mogę wam powiedzieć z tej mojej skromnej chaty? Trzymajcie się, miłego dnia życzę i do kolejnego odcinka. To byłem ja, Valorn. Hej!